Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony zero jeden dosiek i zapraszam Was do oglądania kolejnego filmu. Zanim jednak zaczniemy, pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, łapeczki w górę oraz komentarza, gdyż dziewięćdziesiąt procent widzów tego kanału to widzowie bez subskrypcji. Dzisiejszy film ma polegać na, y, przedstawieniu aplikacji, które są przydatne w Pokemon Go. Nie, nie są to cheaty, od razu mówię, są to aplikacje w pełni legalne i skupimy się dzisiaj na jednej, wyjątkowo dla mnie ważnej, przynajmniej ja z niej korzystam cały czas, uważam, że jest ona bardzo przydatna i właśnie ją omówimy. Dwie pozostałe po prostu wymienimy i powiemy, do czego służą. Pierwszą z tych aplikacji jest aplikacja Go Field Guide, y, druga to Kalsi I V, a trzecia PokeGenie. Po otwarciu naszej aplikacji, y, przekieruje nas to do zakładki wydarzenia, y, w której wyświetlają nam się między innymi aktualne eventy, migracje nestów czy aktywne bonusy, między innymi obecnie powiększony spawn, y, Bulbasaura czy Charmandera, ale też wiele innych oczywiście, tylko tak powierzchownie o tym mówię. Druga zakładka to Pokédex. Mamy tam odpowiednio ponumerowane Pokémony zgodnie ze stanem faktycznym. Klikając sobie wybranego stworka możemy sprawdzić, jakie ma najlepsze ataki, na co jest podatny, na co jest odporny. Możemy sprawdzić również jego maksymalne C P, jak szybko ładują się jego ataki podczas P V P i tym podobne. Trzecia zakładka to, y, Field Guide, najszerzej rozwinięta, dlatego że zawiera ona takie podpunkty jak kody trenerów, zdalne zaproszenia na rajdy, rajdy, lista jajek, zadania, analiza, analiza P V P I V, Shadow Pokémon, Special Research, specjalne ewolucje, najlepsze Pokémony do gymu, najlepsze Pokémony do P V P, Ditto, regiony, Stardust Bonus, typ efektywności, odległość buddy, kwalifikujące się na wymianę Pokémony, PokeWorld, wyszukaj arkusz oraz kalkulator poziomów. Wchodząc sobie w zakładkę Kody trenerów wyświetlają nam się kody, które możemy dodać do Friends, nazwa danego trenera oraz jego pochodzenie. Wchodząc w zakładkę Zdalne rajdy wyświetla nam się kod trenera, jego nick oraz na przykład napis, że poszukuje pomocy do pokonania Mewtwo. Zakładka rajdy opisuje nam, jakie Pokémony znajdują się na poszczególnym rajdzie, na przykład poziom pierwszy, yy, jednogwiazdkowy Pikachu. Czyli na przykład na piątkach obecnie Mewtwo, Articuno, Zapdos bądź Moltres. Następna zakładka to lista jajek, czyli możemy się dowiedzieć po prostu, jaki Pokémon może nam się wykluć z jajka dwukilometrowego, pięcio-, siedmio-, dziesięcio czy dwunastokilometrowego. W zakładce zadania wyświetlają nam się zadania do wykonania. Analiza P V P służy do porównania I V Pokemona z top pięćdziesiąt I V dla drużyn P V P. Shadow Pokemony to jak wiadomo wyskoczą nam wariacje Pokemonów dla zespołu R. Special Research chyba nie muszę tłumaczyć. Um, specjalne ewolucje, czyli ewolucje z użyciem danego przedmiotu, czyli tam będzie pokazane, ile candy potrzebujemy do ewolucji, jakiego przedmiotu, jaki Pokémon z tego powstanie. E, następnie zakładkę najlepsze Pokémony do gymów i najlepsze Pokémony do P V P chyba możemy sobie pominąć, no bo jak wiadomo, no wiecie co tam znajdziecie, po prostu najlepsze Pokémony, które po prostu się tam nadają. E, zakładka, zakładka Ditto powie nam, pod jakim Pokémonem może ukryć się właśnie Ditto.
Co do zakładki regiony, to znajdziecie tam listę regionalnych Pokemonów, na, na przykład Farfetch'd z Azji, Kangaskhan z Oceanii i tym podobne. Zakładka Stardust Bonus. W każdym sezonie za złapanie niektórych Pokemonów można zdobyć większą ilość Stardustu. Typ efektywności. W tej zakładce możemy sprawdzić sobie dany typ. Na przykład wybieram sobie normal i weryfikuję, na co on jest podatny, a na co odporny. Odległość Buddy pokazuje nam, ile kilometrów musimy przebyć ze swoim Pokemonem, aby zdobyć jednego cukierka. Kwalifikujący się na wymianę. Tam znajdziemy listę Pokemonów, które możemy ewoluować poprzez wymianę takim Pokemonem, nie używając do tego swoich candy. PokeWorld pokazuje nam, jaka jest najlepsza, jaka będzie najlepsza alternatywna paczka do zakupu, czyli na przykład wybieramy, że potrzebujemy piętnastu raid passów i oblicza nam, która będzie dla nas najbardziej taka odpowiednia za najniższą cenę. W kalkulatorze poziomu możemy policzyć oczywiście, ile expa potrzebujemy do wbicia następnego poziomu. Czyli na przykład ustawiam sobie, że mam czterdziesty trzeci level, chcę zdobyć czterdziesty czwarty, na tym poziomie już mam piętnaście milionów expa i przeliczam, ile expa potrzebuję i jak go mogę zdobyć. Na przykład muszę zrobić dziesięć ewolucji, zakręcić piętnaście razy Pokestopem, bądź zdobyć na przykład pięć best friendsów. A oczywiście pokazuję to na, y, bez jajka i z jajkiem, czyli na przykład jeżeli bez jajka potrzebuję dziesięć ewolucji, y, no to z jajkiem potrzebuję ich zaledwie pięć, aby zdobyć wymagany exp. Co do aplikacji Kalsi I V oraz Pokegenie, to myślę, że powstanie o tym następny film. Na tą chwilę chcieliśmy się skupić na tej aplikacji, dlatego że ja jej najczęściej używam, innych jeszcze, powiem szczerze, nie ogarniam za bardzo i chciałabym się zagłębić najpierw w ten temat. Mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie jeszcze raz o zostawieniu subskrypcji, łapeczki w górę oraz komentarza. To tyle. Mam nadzieję, że film przypadnie Wam do gustu, że zostawienie, zostawicie te łapeczki w górę i to tyle. Żegnam się z Wami. Cześć!